Cześć, tutaj Przemek, super, że tu jesteś. Dzisiaj rozmawiamy o technologii Test Driven Development, TDD. Co to jest? Wszystko dzisiaj opowiem. Zapraszam. Test Driven Development, TDD, to metodologia powstawania oprogramowania. Opiera się ona na koncepcie iteracyjności, czyli mamy tutaj takie mikro, krótkie cykle rozwoju, które opierają się na tym, że zanim jeszcze powstanie właściwa funkcja, najpierw powstaje przypadek testowy, który później ma tę funkcję sprawdzić. Głównym celem tego założenia jest zapewnienie solidności i jakości dostarczanego rozwiązania. Test Driven Development podąża zwykle cyklem czerwony, zielony, refaktor. Ten cykl wygląda tak, że zaczynamy od przygotowania pojedynczego testu, uruchamiamy ten test i powinniśmy go w tym miejscu oblać, czyli powinniśmy mieć czerwone, dlatego że nie ma jeszcze funkcji, która ten test miałaby przejść. Następnie piszemy dokładnie taką ilość kodu, taki kod, aby ten test pojedynczy przejść. Uruchamiamy test, jeśli mamy zielone, sprawdzamy, co jeszcze mamy do uzupełnienia. Następuje refaktoryzacja kodu tak, aby nadal te wszystkie testy były zielone i powtarzamy cały proces. To jest taki jeden cykl i jedna iteracja. A dlaczego tak ważne jest, aby ten pierwszy test został oblany, abyśmy mieli tutaj czerwone? Dlatego, że jeśli test zostałby zaakceptowany, jeśli byśmy ten test przeszli, oznaczałoby, że mamy w systemie jakąś nieprawidłowość, że w procesie mamy coś nie tak. Dlatego, że nie ma jeszcze funkcji, która mogłaby zapewnić takie warunki w tym miejscu, aby ten test został spełniony. Jeśli on jest oblany, znaczy, że został dobrze przygotowany. Ten proces może się wydawać powolny, dlatego że przy każdym kawałku kodu, przy każdej jednej funkcji, funkcjonalności, którą chcemy w systemie wdrożyć, musimy za każdym razem przejść taki cykl. Jednak patrząc tak statystycznie na cały proces powstawania pełnego oprogramowania od lewej do prawej całego systemu, statystycznie przyjmuje się, że jednak ten proces zapewnia większą szybkość, dlatego że w takich krytycznych momentach, gdzie zwykle nie mielibyśmy stuprocentowego pokrycia testami, tutaj taka możliwość jest oczywiście, jeżeli jest taka decyzja też biznesowa, no to ta skuteczność dostarczania kodu jest jednak większa. Jakie są korzyści płynące z tej metodologii? Jest ich cała masa. Zaczynając właśnie od jakości kodu, co też przekłada się na to, że kod powstaje niejako bardziej modułowo. Jeżeli później mamy konieczność zmiany jakiegoś elementu systemu, dopisania czegoś, no to dużo łatwiej się na takim systemie pracuje. Z racji tego, że kod powstaje w ustrukturyzowany sposób, łatwiejsza jest też współpraca między poszczególnymi członkami zespołu. Najczęściej okazuje się też, że koszt takiego rozwiązania jest po prostu niższy ze względu na większą efektywność pracy zespołu, ze względu na mniejszą ilość takich newralgicznych miejsc, w których mogły powstać błędy, Ze względu na łatwość integracji tego rozwiązania na przykład z innymi modułami systemu czy z innymi systemami. Generalnie jest to metodologia, która jest pożądana najczęściej przez większość zespołów programistycznych, dlatego że też zapewnia lepszą jakość pracy. Rozwiązanie w tych krótkich cyklach iteracyjnych zdaje się powstawać trochę wolniej, jednak ostateczny wynik jest praktycznie zawsze lepszy, przez co też dla członków zespołu jest dużo mniejszy poziom stresu, mają większą pewność tego, co dostarczają, mają większą pewność tego, że gdzieś dalej w procesie powstawania oprogramowania nie pojawią się niepożądane efekty. Test Driven Development możemy następnie podzielić na dwie takie podkategorie najczęściej występujące: Inside Out i Outside In. Inside Out to jest takie podejście ze strony programisty, czyli pokrycie testami tego kodu powstaje z punktu widzenia osoby tworzącej kod i ta infrastruktura całego rozwiązania buduje się niejako organicznie z tych poszczególnych elementów, które programista tworzy. Jest to podejście łatwiejsze do nauczenia, jednak punkt widzenia tutaj jest ze strony osoby, która to rozwiązanie tworzy. Outside in to jest dokładnie odwrotnie, czyli tutaj zaczynamy od tej warstwy logicznej, biznesowej, od tych czynników zewnętrznych, od naszego użytkownika, czyli my patrzymy na to, co użytkownik może zrobić z tym elementem systemu i z tego miejsca piszemy testy i dalej testujemy nasze rozwiązanie. To wszystko na dziś. Jeśli podobał Ci się dzisiejszy odcinek, zasubskrybuj i do następnego. Hej!